Złom dobry wszystkim widzom. Ten filmik nagrywam głównie dla siebie, jako kronikę. Dzisiaj dwudziestego kwietnia, już się właściwie kończy. Czwartek, czwartek, tak. Nagrałem dla Was dzisiaj moje zakupy w Aldiku. Jadę teraz do Wrześni. Załadowałem jeden taki stelaż z częściami samochodowymi do Volkswagena, do Wrześni. Jestem na drodze A siedemdziesiąt dwa. Do Zgorzelca jeszcze mam z dwieście kilometrów. No i potem ze Zgorzelca do Wrześni też jakieś, nie wiem ile, może trzysta? Chyba nie trzysta, nie wiem ile. Nieważne. Tam sobie stanąłem między autami dużymi, aby się wylulać. <laughs> No i o co chodzi w tym filmiku, panie kierowniku? Otóż dzisiaj <clears throat> pisałem sobie mazakiem na kamizelce mojej takiej odblaskowej z tyłu na plecach nazwę mojej firmy, czyli Robert Kusiak. No i tak podczas tego pisania doznałem e, objawienia pewnego, ponieważ od dłuższego czasu już rozmyślałem nad e, znakiem firmowym, jaki ma być. Takie logo, nie? Które bym kiedyś na aucie może umieścił, albo na kilku autach, bo to jest dla mnie ważne, tak? Tak samo jak ważne jest, ważna jest nazwa kanału mojego, którą sobie wymyśliłem podczas jazdy przez Włochy, Zawodowy Zbieracz Złomu. No i teraz rozmyślałem kilka dni, czy jakiś czas właściwie nad moją nazwę to mam, ale nad, jak to ma wyglądać, tak? Znak firmowy mój, Robert Kusiak, takie logo. No i dzisiaj podczas malowania e, mazakiem tego nazwiska, imienia, nazwiska, wymyśliłem sobie, po prostu uderzyło mnie to z góry jakby i pewnego dnia zobaczycie, dzisiaj nie, bo tego nie będę wam pokazywał, tylko zobaczycie to logo kiedyś, ale dzisiaj dwudziestego kwietnia go wymyśliłem i po prostu chciałem nagrać ten film jako kronikę taką, tak, dla swojego własnego. A teraz pokażę wam anteny, różne patenty na anteny przy okazji, jak tu jesteśmy. Mam nadzieję, że mnie nie zastrzeli nikt. <clears throat> Tutaj jest taki patent. To jest chyba na przystawki, nie? Na przystawki. Tak, przystawki. No i satelitarna antena. A tam Niemiec, widziałem, miał inny patent. <laughs> Każdy coś wymyśla, nie? No ja dzisiaj wymyśliłem właśnie sam sobie, moją głową pracując, wymyśliłem sobie moje logo i kiedyś wam go pokażę, a dzisiaj mam go na razie w głowie. A tu jest drugi patent <laughs> na antenę satelitarną. Też dobry, nie? Jak ktoś telewizję musi oglądać.
Takie o. Nie przystawki, ale baniak z wodą dla obciąż- obciążenia, gumka. No i też się trzyma, nie? <laughs> Dobra, moi drodzy, idę do swojego brudnego. Ruszam dalej. Auto pozamykali. Okej. Szumi droga, a ja już lżejszy. Także dzisiaj mi się to udało wymyśleć, moi drodzy, tak po prostu pisałem sobie na, na tej kamizelce, tak z tyłu, żeby się, żeby ją bardziej podpisać, nie tą kamizelkę. Mam tę skrzynkę z pasami, na, na pace też jest podpisana mazakiem, no i tak sobie napisałem tutaj. I to dzisiaj, dzisiaj rano chyba, dzisiaj to było chyba dzisiaj. Do południa w każdym razie. To tak nie będzie wyglądać, tylko podczas tego pisania właśnie mnie olśniło, nie? Miałem różne koncepcje, różne wymysły, a dzisiaj wymyśliłem ostatecznie, no i kiedyś wam pokażę, a na razie tak na brudno. Także tak nazywa się moja firma, którą założyłem jedenastego kwietnia i mam nadzieję, że będę przewoził też towary swoim autem. I to nie będzie Kadik, moi drodzy, bo Kadik jest do, do kanału Zawodowy Zbieracz Złomu, on jest do zbierania złomu. Do, towa- do przewozu towarów kupię inne auto, innej marki, bo też mam markę pewną w głowie, którą będę wykorzystywał do mojej działalności. To też wszystko zobaczycie. Także oglądajcie kanał Zawodowy Zbieracz Złomu, oglądajcie moje przygody. <laughs> No i wszystko się po prostu z czasem, z czasem wyjaśni. Także moi drodzy, dziękuję za uwagę. To właściwie ten filmik to sobie nagrałem. O, tam jestem. Tam sem ja, zawodowy, sem ja zawodowy. No i Niemcy, tak? Niemcy tam. I jeszcze kawałek drogi do Zgorzelca, a potem przez Polskę będę się kulał do Wrześni. Wszystkiego dobrego, od zawodowego do następnego.